Dobry widzowie. Nie mogę. Dzień dobry widzowie. Dziś wam pokażę, jak mieć darmowe robuxy. Najpierw musimy ściągnąć taką grę Robux Scratch. Wchodzimy w nią, ale to tylko działa na telefon. Ja już sobie trochę narobiłem i musimy zdrapywać tutaj takie ten. Czasami nam doda, czasami nam odejmie. Chyba że ktoś ma strasznego nerwa i po prostu ma takiego nerwa, że nie lubi oglądać reklam, to lepiej, żeby nie ten. Dobra. Dobra, tutaj robimy i jeden nam dało. Ja na razie sobie robię ten, żeby mieć 100 i zobaczymy, ile nam da robuxów. Tu ciągle ta reklama. Co jedną zdrapkę masz tę reklamę. Dobra, robimy dalej. I czy będzie 10? 10 robuxów, znaczy 10 coinsów, dużo. Za chwilę będziemy mieli 100 i zobaczymy, czy nam wypłaci. Jak nie, to ściągniemy jakąś grę, co da nam robuxy, bo mam takich parę. Dobra, tu i tu, dobra. Czy tam doda, czy odejmie? Może sobie teraz tak zrobimy. Bo mi raz odjęło. Dobra. 3 dodałem. Dobra, mamy 100. Więc no to w ogóle trzeba chyba 30 zdrapek. To chyba nie jest zależne od końców, no ale dobra. Energy Evolution. Nie wiem, co to jest za gra. Dobra. Czyli 5 odjąć. Ile to 5 odjąć? Dobra. Nie, jednak musi być 20 tych słów tutaj. Czy nie zależne od... Tu musi być 120. No to za chwilę to zrobimy. Ja ogólnie nie będę zacinać, bo pewnie coś sobie doładuję i tak dalej. A nie chcę być potem skamowany. Dobra. 3.
Ogólnie wyciszyłem sobie, ale nie głośno. Telefon. Mogliby takie trasy bez zdrapki zrobić. Dobra, robimy sobie tak, jak wtedy robiliśmy. Ile na 8, zawsze kończę. No wystarczy, ale to jakby się go ściągać jedną. Jaka godzina jest? 14. Ile? 14:43. Czyli zawsze od 14:03. Wtedy będą odcinki. Chyba że ktoś woli shorts, to będzie shorts. Jeszcze 8 zdrapek, czyli 8 na 5. Będzie okej. 3 minuty. Przynajmniej jak ja to grałem na innym koncie też, miałem takie konto testowe. Jak ktoś chce konto z internetu, niech nie wyłącza, bo zamiast internetu nie będzie grać w grę. Teraz lecimy tak szybko. Czemu on ciągle wyjmuje? Zamiast udawać, żeby miał więcej pieniędzy i lepszą kierownicę, to właśnie mniej robi tylko. Trochę zielone. Dobra, ja sobie tu pozdrapię, a my widzimy się za chwilę. Teraz widzę sobie wziąć 20. Pokażę wam się. Mamy tu 20. Żeby się sobie jeszcze raz. Ta reklama. Ta reklama mnie dobija, ale dobra.
Ale mamy tu. No nie chcę tu się kliknąć. Dobra. Żeby było, żeby mieć pewność, to tak zrobimy. Dobra. Potem klikacie tutaj w ten taki jakby guziczek Robuxów. Klikamy w niego. Jeżeli nie lubicie reklam, to piszcie w komentarzach hashtag nie lubię reklam. Nie wiem, czy nie lubię. Potem klikacie to. Już kliknąłem. Robi wam się taka strona. Macie napisane freerobux.com. Macie get free Robux, klikacie tutaj. Macie stek, macie takie coś i takie coś. Klikacie w to. I macie tutaj walutę, macie 5 Robux, 15, 25, 30 i 50. Ja jestem skromny i nacisnę 5 Robux. Klikam tu, robi nam się taki proces. A. Klikamy za to jeszcze raz. Następnie mam. Dobra. Co to jest? Co to jest? To nie powinno tak wyglądać. No. Dobra, instalujemy. Wtedy to będzie dłuższy odcinek niż się wiedziałem. Ale w tym czasie, jak to się ściąga, to pogramy w grę. Nie. Jeszcze się nie ściąga coś. Dobra. Może się troszeczkę pojawi, taka English, jakiś tam 9. I jeszcze patrzę. O, chodźmy tego następnego. O dobra, teraz lecę full يلا جيب. Nie mogę.
We both have the same number of I think it is such Robux.
Jakieś gry, które są. Dobra, za chwilę wam pokażę. Dobra. To jest na tyle odcinek. Kliknij taki przycisk i kropeczka. A my się widzimy w następnym odcinku.